5 złotych 55 groszy. Medusa, sprawdź maila, tytuł gość z gazowni, wkręcisz Halo, tym Rafał? telefonem na 100%, twarz tak. ze łzami radości, twarz no, ze łzami słuchaj, radości. słuchaj, już jestem na dworcu, zaraz będę u Ciebie, powiedz mi yy, co wziąć ze sobą? Proszę? Rafał? No tak, nie no, ja zaraz rozmawiam. Ja jestem na dworcu już, jechałem do ciebie 7 godzin. Powiedz mi, co wziąć ze sobą, bo ja będę u ciebie za jakieś 10 minut. Zaraz wsiadam do taksówki. Na kim kurwa dworcu? Tu ty pierdolisz? No przecież byliśmy umówieni, kurwa, no nie, nie szalej, to ja 10 godzin jechałem do ciebie. A z kim w ogóle roz, rozmawiał? Stasiu, no i ja zaraz będę u ciebie w domu. Halo, chwileczkę. A dobrze, chwileczkę. A z kim teraz w ogóle rozmawiam? Halo? No, a powiedz mi, ty mnie przenocujesz, bo tak jak mówiliśmy, śpię u ciebie i to jest aktualne. Tak, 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 tak. No dobrze, te, przyjeżdżę. Tak, tak. Dobrze, tak. to ja będę za jakieś, nie wiem, 20 minut. Rafał, słuchaj, co wziąć ze sobą. Pro, ale z kim w ogóle rozmawiam? Kurwa, no. Stasiu! Gadaliśmy przecież, kurwa, tyle czasu temu. Byliśmy na dzisiaj umówieni. Który, kurwa, Stasiu? Stasiu, kurwa, kodym. Co mam wziąć, powiedz? Dobra, dobrze go, kurwa, z kim w ogóle rozmawiam, kurwa, ty. Staś, kodym. Halo. Byliśmy, byliśmy umówieni dzisiaj obgadać plany działania. Rapał. Jakie plany działania? Kurwa, dobrze, dobrze go, Stasiu, ty. Ja w tej chwili jestem na służbie, kurwa, no mów dobrze o co chodzi? No ale to nie jest przecież temat na telefon, no przecież ty dobrze wiesz, o co chodzi? No kurwa, Stasiu, chwileczkę, ja w tej chwili jestem na służbie, kończę służbę o godzinie 6 rano i powiedz mi, kurwa, z kim w ogóle rozmawiam. No to słuchaj, to ja będę u ciebie o 6. To jeszcze skoczę do koleżanki, wiesz, o co chodzi? Do tej naszej Ej, idei. dobra. Do tej naszej Kaśki, wiesz, której. Tak, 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 wiem, wiem. Dobra, Stasiu, chcesz to do mnie w tej chwili? Bo ja w tej chwili mam teraz pauzę i mam teraz dyżur taki, że mam teraz, wiesz, pauzę i wiesz, to teraz właśnie zjeżdżam na punkt wyjściowy na kolację. Zapraszam do Skręc, ciebie. Sejczęto. Nie ma problemu. Nie, sprawy. ja do ciebie nic. do jadę. tam w na pewno ktoś będzie. E obczaj tego A, wkręta, tak co myślisz? Ci wysłałem na maila. Co? Czemu tak myślisz? Na pewno ktoś tam będzie, jadę do ciebie do domu. No, przybyliśmy mówieni, że śpię u ciebie, no to jadę do ciebie, tak? Tak, w porządku? W porządku. Masz jakąś z sobą pościel? Co? Masz jakąś z sobą pościel? Nie, wziąłem sobie kot i wziąłem sobie śpiwór. No dobrze, a gdzie mam zamiar spać? Zboczona każdy, 5 złotych. Ale Hejka, gdzie? W garażu? W sytuacjach czy czy gdzie? Napisz do mnie w na i darkzespl -y no. Odpisuje każdemu. Dobrze, widzę, pięknie, fuja waliś, kurwa. Ty. No nie, no mówię ci pięknie. poważnie. Kurwa, Rafał, czemu ty taki jesteś? Czemu taki ja jestem? Stało? Dobrze, w środku. Dobrze, w kurwa, w dupę chcesz to przyjść, kurwa i nie i mnie. Chcesz to przyjść, kurwa. Nie Ale Nie jaki jesteś, kurwa Zapraszam Rafał, na ik, oddaję z lajki, follow, czekaj. To raki kurwa, Ale co kurwa, ci się kurwa, wydarzyło? I... Rafał, bo, bo ja zaraz zrobię bardzo świństwo dla ciebie. To słucham cię, co ty mi kurwa zrobisz? Jakie świństwo kurwa? Kobita mi kurwa zerżniesz. Basiak. Takich Taki rzeczy się nie, nie robi. Zadzwoń do jest do mojego jest tajemnica. Ja nienina, że ci otwarcie kurwa, gdybyś do mnie przyjechał, gdybyś mnie kurwa Maj komuś ja zerwał, powiem szczerze, że nie widzę cię na oczy, ale ja otwarcie kurwa. Wciągnę cię kurwa nosem kurwa. Tylko tyle ci powiem posłuchaj kurwa. Mnie, nie Rafał. Bo, nie boję się nikogo kurwa ty. Nawet Rafał. kurwa późna, kurwa. Rafał, nie, pierdol, ale... nie, pierdol, nie pierdol, Rafał, nie pierdol Rafał. Ja jestem Znasz a i tak dalej. Rafał, posłuchaj mnie. Czemu ty mnie traktujesz no. jak wroga? My jesteśmy kumplami ci odjepało coś od przez ten czas, jak się nie widzieliśmy. Kurwa, już kojarzę, kojarzę, kojarzę po głosie. Dobra, przyjeżdżaj. Ja pierdolę, weź 07, przyjeżdżaj. Na razie, cześć. Weź 07. Ile ci czasu brakuje? Ale, ale czego, chcesz, czego chcesz? 07, czego? 07, kurwa, wiesz, kurwa. Ale czego? A wódki, whisky jakieś, kurwa, może łychem jebniemy? Kurwa ty, ja pierdolę ty, już słyszę ty po głosie. Kurwa, przepraszam, przepraszam ja. No ja właśnie. pierdolę, kurwa. Kurwa ty, przepraszam, bo do mnie tu skurwę syny dzwonią. Słuchaj, jestem w domu z w garażu, weź tam jakąś zero, zero pół weź, zero pół, po kiedy wypijemy, Ja zaraz tu robię kurwa chałcę, łup przyczepę... Wezmę dwie butelki, słuchaj, wezmę dwie butelki, posiedzimy sobie po do rana. Dobra. No, dobra. To weź tam poczekaj na mnie, Rafał. Yy, Ale ile no... mam ile mam czekać? No jakieś 10 minut w taksówkę wejdę, wiesz? I słuchaj, bo jest jeszcze jedna akcja. A nie pierdol! Nie pierdol, że taksówkę kurwa masz dosłownie masz 5 minut kurwa. Skąd ty kurwa jedziesz ty? To dam Z ci dworca. swoje auto. Z jakiego kurwa dworca? Autobusowego. Skąd? Co? No ja przyjechałem z Krakowa do ciebie kurwa. Ej, przestań pierdolić kurwa ty Rafał, nie no kurwa, ty jesteś moim przyjacielem. Co cię odjebało? Ej, halo, halo. Też to do mnie podnieść kurwa, jestem tu, już w garażu przez 10-15 minut. Też to podnieś kurwa. Jestem z w garażu, siedzę, możemy się kurwa wódki napić. Ja mam wódkę, ty masz wódkę w porządku, możemy się napić kurwa. Ja nie mogę się doczekać, jak cię pocałuję. Kurwa, Rafał. Ej, mam to w dupie, kurwa. nie kocham, przyja kocham przyjaciół, ale nie kocham kurwa kolegów, kurwa, którzy mnie całują. Powiem ci szczerze, jestem kurwa, normalnym facetem i wszystko. Mam to w piździe. Ja kurwa. też jestem normalnym dup... facetem, ale kurwa, jak ja cię tyle nie wiedziałem, Normalnie ci dam poziaka, chłopie. Takiego tak? z języczkiem, tak? no. Sz z języczkiem. To se kurwa pójść tam, to ci powiem, chłopie, powiem ci, otwarcie kurwa. Rafał, ciąg po dwóch się, kielisz. kieliszkach nawet nie poczujesz, kurwa. Ciąg się kurwa, ciąg się kurwa, ciąg się kurwa, Płupię, kurwa. Słuchaj, ja przyjadę do tego garażu zaraz, jak cię złapię za gardełko, przytulę mocno. Jak cię kurwa za chwilę pociągnę kurwa z tym języczkiem kurwa, powiem ci co, że, kurwa, powiem ci tak, z języczkiem to są możesz kurwa ciągnąć, z kogo? Mega kolega kurwa, widzka kurwa, ale nie mnie kurwa. Ja mam żonę i wszystko kurwa. Rozumiesz to? I odpierdą się ode A mnie kurwa. mi stupki jak przyjadę. Proszę. Proszę? Jest co? Stupki czy pokażesz jak przyjadę? Ej dobra, na razie cześć chłopie, cześć no, chłopie, cześć czekaj. na razie. Proszę. Cześć, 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 cześć. cześć. cześć.